Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali sobie w Bedwarsy, zagramy sobie solo. Będziemy sobie grali, kurczę, z takim bałwanem, wow. Takim, kurczę, koksem jakimś. Ja mam takiego skina. Trzeba chwilkę poczekać. Przypominam, aby zlajkować kanał, zasubskrybować kanał, napisać komentarz, czy wam się podoba seria z Minecrafta, bo informowałem już na moim kanale. Możecie wbić też na kanał jednego z moich kolegów. Już gram z nim teraz. Możecie napisać, jaki ma nick, może zgadniecie akurat. Tymczasem my będziemy sobie budować łóżko tutaj. Ja ogólnie jestem dosyć agresywnym graczem, jeżeli chodzi o Bedwarsy. Więc tutaj będzie tak, no nie będzie łatwo. Kurde, już się ktoś do nas buduje. Jaki agresor. Oho, oho. Kurde, z dwóch stron mnie biorą. Moje duo mamy tego, w sensie nie duo, tylko tego. Ten, który widzowie mają zgadnąć, jaki masz nick. Mamy sojusz. Pytałeś się o to. Albo w sumie nie wiem, czy mamy sojusz. I tymczasem ja zostałem zbity. Więc tak nie za dobrze i najgorsze jest to, że nie wiem, gdzie on jest. No to ładnie. Mamy problem ogólnie. Ale ja sobie też zazwyczaj w rundach sobie radzę bez tego. Bez łóżka. Kurde, wywaliło mojego duo partnera. Dobra, no to ewentualnie sam tutaj będę musiał działać. Miałem mieć od niego <laughs> pomoc. Przyznam się, ale no coś nie tutaj nie pykło. Dobra, ej, mamy challenge. Musimy zniszczyć temu typowi, który nam zniszczył łóżko. Musimy mu zniszczyć to łóżko. Let's go. To jest czerwony, no to lecimy. W ogóle on chyba sobie... Jak to się nazywa? Ach, sobie kolega wyszedł. No to ładnie, no to ładnie. Ja sobie do niego na bazę pójdę. Szybciuteńko.
Lecimy na zielonego. Dobra. Nie wiem, możecie też wbić na mojego TikToka. Link będziecie mieli w pierwszej linijce filmu. Opisu, przepraszam. No, się teraz skupiamy. Dobra, no to let's go. Dobudujemy się do diaksów. Ja ogólnie chyba bym podjechał na zielonego. Nie wiem, czy to przeżyje, ale mówi się, raz się żyje. A ja mam jeszcze do was, widzów, jedno pytanie. Proszę, nie wyzywajcie mojej gry w komentarzach. Ja wiem, że ja nie jestem za dobry w bedy, <clears throat> więc proszę nie wyzywajcie. Dobra, lecimy. Zielony, zielony żyje, dobra, no to let's go. No to jak to zrobić tutaj? Lecimy tu. Uhu. Ja mam laptopa, widzowie, więc takie rzeczy mi się tu robią. Czasem. Jak za dużo shifta tego. Klikam. Uhuhu. No to teraz tutaj się wybili chyba. Wszyscy. Tam jest chyba biały. Dobra. Raz się żyje. Wybije się, dam sobie radę. Ten bałwanek! Kurde! Dobra. Wiem, nie jestem dobry. Aha. A biały. Dobra, drugie miejsce. Nie jest źle. Taki krótki jest to troszeczkę filmik, ale będzie filmik taki dobry na start. Siema.